Siemano, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy w Slendrinę. Tak, dzisiaj zaczynamy serię ze Slendriny, czyli grę od twórców Granny i jest to wnuczka Granny. Zaczynamy od pierwszej części, czyli The Cellar. Lecimy. Pierwsza piwnica i tryb i poziom trudności medium, więc znaczy, że lecimy. Będzie około 3 odcinków tej gry, bo są 3 piwnice, więc dobra, let's go. Okej, zaczynamy. Okej. Na E mamy tutaj otwieranie, czyli standardowo. I tak. Slendrina będzie się czasami pojawiać, więc mogę się drzeć, bo jak wiecie, Slendrina dla mnie jest najgorszym przeciwnikiem. Oj! Bo ona... Bo Granny jeszcze nie... O, mamy pierwszą książkę. Granny jest taka zła, bo... Granny jest jeszcze okej, ale ona jak ci wyskoczy, jak się skupisz na tą grę gdzieś, tak? To jest dramat. <laughs> Tak właśnie taka Slendrina jest. Dobra. Szukamy książki. Znaczy, wszystkiego szukamy, co znajdzie. A, ślepy zaułek. Oj, oj, oj. Dobra, ślepy zaułek. Okej, mamy już jedną książkę, chyba git. Nie znam tych piwnic, bo ja to grałem, ja to tylko chyba raz kiedyś grałem. No dobra. Oj, nie. Uuu, dobra. Chyba jakoś ją wyminąłem. To dobrze. Okej, o, użyłem klucza, oby tutaj coś było. O nie. Rina, uspokój się, okej, nic nie ma, okej. To idziemy dalej. Aha, jeszcze mi się latarka psuje. Fantastycznie. Nie, słyszycie to? Dobra. Okej, jest chyba... Dobra. Oj! O! No. <laughs> Właśnie dlatego... Oj, no. Wszędzie jumpscare, naprawdę. Dlatego Slendrina jest dla mnie najcięższa. Czy... No! Nie wiem, znaczy nie najcięższa, ale... Najbardziej taka, która się przestraszy. No, o właśnie, o to mi właśnie chodziło. Dobra, mamy 3 książki, nie jest źle. Medium jest całkiem... Okej, słyszeliście to? Jakby taka dziwna muzyczka. Nie wiem, dobra. Aha, to jest zwykła muzyka chyba z gry jednak. <laughs> Kurde, myślałem, że zaraz już mnie goni coś. Okej, czy tutaj mnie chyba jeszcze nie było? Albo stąd przyszłem tutaj. Nie mam pojęcia. A jednak przyszedłem. No. Tak, nie ma drzwi tutaj? Nie ma, to jest ten ślepy zaułek, co byliśmy tutaj wcześniej. No dobra. Idziemy teraz tutaj. Zostało nam 5 książek. A tutaj chyba, stąd chyba przyszedłem. Albo i nie? Się zgubiłem. Okej, okej. A tutaj, stąd przyszedłem, dobra. Tutaj nie... A, klucz. O, książka, fajnie. Już połowa w sumie. Idzie szybko. Jak tak dobrze pójdzie, to od razu lecimy do miejsca numer 2. Okej, tam nic chyba nie było. Idziemy w tą stronę. Pyk. I również nic nie ma. Okej.
O, klucz. Okej. Klucze do drzwi są takie jak safety u Granny. Jest ciekawe, ciekawe, dobra. Oj, myślałem, że to ona tylko miało być. O, książka, dobra. Już mamy ponad... Oj, ponad połowę, dobra. Czy tutaj nie... Czy tutaj byłem? Tak, to jest ślepy zaułek, jeszcze ona gdzieś w tle. Ja się teraz nie odwrócę. Dobra, ale się odwróciłem. Wcześniej nie było. Okej, tutaj mi nie było, dobra. Okej, klucz użyty jeden. O, mamy jakieś kolejne przejście. Oj! O kurde. Książka szósta. No, oj, kurde. Halo? Gdzie jestem? A, dobra, odwróciła mnie. O, dobra, to wyskoczy. Okej, nie tym razem. Byłem. O kurde, dobra. Jakaś muzyczka była. O, tu jedna z nie było. Dobra, dobra, dobra. Nie ma nic. O, jest klucz drugi, dobra, fajnie. O nie. To jest krew. Jest tu? Jej chyba nie ma. Dobra, jednak, znaczy nie było jej, ale przyszła. A prędzej wyskoczyła na mnie. Dobra, została nam tylko jedna książka. Nie! Dobra, to muszę chyba przy ścianie tak się chować, żeby mnie nie złapała. No kurde. Się odwala, powiem wam medium, a spodziewałem się, że będzie łatwiej. Jak jest łatwo, ale jumpscary są. Też nie mam HP, nie wiem, ile jest HP. Ile ja mam. Okej, tutaj idziemy teraz. Gdzieś pewnie jeszcze jedno drzwi są. I właśnie, okej, ale nie na klucz. Mamy jakiś duży magazyn. Jest książka ostatnia, dobra, tyle zostało. Okej, uciekamy do wyjścia. Okej, mamy klucza, one się już nam dzisiaj nie przydadzą. Może będzie jakiś skrót i będziemy musieli użyć klucza, aby wyjść. No, gdzie ona była? Nie wiem, dobra, ja uciekam. Żegnam Slendrina. Gdzie są drzwi? Muszę pierwsze drzwi znaleźć. O kurde. I właśnie jeszcze z Granny będę nagrywał Granny 1.0 na Legacy, bo widziałem, że jest taka opcja. To teraz popularne speedruny, więc będę speedrunował 1.0. Na Impossible oczywiście. I trochę pograłem wam, powiem, na Impossible i powiem wam, że odkryłem, jak sobie łatwo farmić monety. Bo za przejście Impossible na 1.0, które jest dosyć łatwe, dostajemy tyle samo monet co na Impossible 1.8. I tak zafarmiłem 90 monet, już ponad może 100. Może nad 100 już nafarmiłem. Więc nieźle, niezłe.
Nie wiem, czy to ma być tak celowo, czy to jakiś błąd. Okej, tu jest ten ślepy zaułek. Ja tylko pamiętam trochę trzecią piwnicę, drugiej i pierwszej właśnie nie za bardzo. I właśnie jak weszłem do gry i zobaczyłem na początku ten pierwszy tutaj, jak się to mówi, kurde, pokój, to oni tutaj coś pozmieniali, tak sobie pomyślałem, że coś pozmieniali. Oj! Inaczej pomieszczenia, ale mi się przypomniało, że przecież to była trzecia piwnica, mi się pomyliły piwnice w ogóle. Dobra, bo mi się skojarzyło, że to komputer był, a to chyba było w trzeciej piwnicy, dobra. Żegnam. Okej, Slendrina się wkurzyła. I leci do tyłu, dobra. Congratulations you. Okej, czyli gratulacje. Udało się znaleźć wszystkie książki. Dobra, lecimy do drugiej piwnicy, bo byłoby za krótkie. A w następnym odcinku zrobimy trzecią i to na hardzie. No, tylko pierwsza, druga, okej, co my tutaj mamy? Widzimy jakąś paletę. I jakby jakieś zejście na dół, okej, może być ciekawie. Medium. Okej. Witam, okej, trochę jest inne ściany i chyba drzwi inne. I tu jest zejście na dół, dobra, to może tam później zejdziemy. A nie, tu nie ma już innego zejścia, okej, czyli tylko możemy na dół zejść. I dobrze, jakoś powoli idziemy po tych schodach. Chyba że się kruszą już na powoli. Dobra, lewo, prawo. O, okej, exit, okej, to może mi się w przyszłości przydać. Okej, mam jakieś opony. Okej, ciekawe to wygląda. Okej, te drzwi są zamknięte. Oj. O nie. To nie jest przypadkiem Angelina? Jak ona... Oj! O! Ty mendo! <laughs> Jeszcze tutaj, dobra. O, beczki. Beczki pewnie z piwem. Dobra, idziemy tutaj. O! Z kosem sprintuję. Kolejne zejście na dół. Pod skosem jak się idzie, to jest szybciej, dobra. Przepraszam się jest, że... O, mamy pierwszą książkę. Dobra. Oj, drugą od razu, fajnie. Że tak pod skosem zawsze tak jest, że idziemy szybciej. Dobra. Okej, tam pójdziemy później. Teraz wracamy tutaj. O nie. Nie! Co to ma być? A! Co to jest? Kurde. Okej. Ciekawe, czy Slendrina mi wyskoczy też z góry. Kurde, myślałem, że to ona. Jeszcze tylko jakaś decha, dobra. Kolejne drzwi. Tutaj mamy kolejną książkę. Ej, dobra, nie jest źle. Tu już właśnie bardziej medium przypomina, bo nie... Tak ona cały czas nie wyskakuje. Takie przywitanie było od niej dla mnie. O kurde! On tu coś tutaj biega. Slendrina.
Okej, mamy... Oj! Portal będzie z... Portal Slendriny, ale mamy kolejną książkę, już mamy połowę. Co to jest za... Takie na... To jest... Czekajcie, to jest takie coś na lampę chyba. To na świeczkę znaczy. Okej, spadamy stąd. Mamy klucz pierwszy, fajnie. Okej. Okej, idziemy dalej. Tutaj chyba był jakiś klucz do użycia. Tak? Okay, a tutaj chyba nic nie ma. Ale mam kolejny klucz, okej, zwróciło się. Spoko. Teraz iść tam w drugą stronę, bo tam były takie właśnie... O, tutaj, nie, tutaj? Nie tutaj chyba, ale... No mi wyskoczyła. Dobra, a idziemy tutaj, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Okej, okej, tutaj nic na razie nie widzę. Pyk, pyk, pyk. O, tutaj klucz użyliśmy, może być jakaś książka? Okej, chyba nie ma, dobra. To idziemy dalej. Tu jest jeszcze na górę, to ja tutaj już byłem. Tak, tutaj byłem już raczej. To wracamy. Pyk. Okej, tutaj pusto. A tu jest zejście, dobra, to idziemy. On, Slendrina. Nie, no słyszę ją. Okej. Tu mnie nie było, kolejny magazyn. I mamy książkę. Pyk. Mamy książeczkę, jeszcze by się kluczyk przydał jakiś. No kurde, najgorzej. Nie mamy klucza. A jest klucz, dobra. Pyk. Fajnie. I idziemy dalej. No nie, słyszę ją. Biegnie tu. Dobra, na szczęście tylko przebiega przez korytarz jeden. Na szczęście, mamy już ponad połowę, jest git. Okej, G, oby tutaj nie trzeba było klucza, bo nie wiem, co będzie. Uff. O, książka, fajnie. Okej, okej, o, mamy klucz. Krew. O, cholera. No. Dobra, przejdźmy dalej. Tu mnie jeszcze nie było. Użyliśmy klucza. I mamy książkę, fajnie. I tu może będzie ostatnia książka? Proszę. Jest szafa. O, jest Slendrina. Ale książeczki nie ma. Tak, nie było książki? Nie. A jest książka, dobra. Idziemy do wyjścia szybko. O, klucz kolejny. Raczej mi się już nie przyda. Ale szukamy tego takiego exit dużego. Znaczy taki, na tym, wiecie, takim, no. O, dokładnie tutaj. Idealnie się udało, więc lecimy do wyjścia. I to chyba na tyle z tego odcinka.
Pyk, ucieczka. Jest Slendrina. No nam się udało. Tak łatwo nie ma ze mną Slendrina. Udało mi się uciec. Dobra. Spoko. Dobra. Udało nam się znieść piwnicę na medium, więc to był koniec tego odcinka. Do następnego odcinka i elo.